Znajduje się na skwerze, który znajduje się wzdłuż ulicy Ordona, która jest w trakcie przebudowy. Jak wyglądają tam teraz prace na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku? To wszystko w dzisiejszym filmie, bo budowa cały czas się jeszcze nie zakończyła. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Warszawskie inwestycje.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji. W dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak tam przebudowa ulicy Ordona, a właściwie jak wygląda przerwa zimowa na tej inwestycji, bo w tym momencie nic nie może być realizowane w związku z tym, że jest zimno, a nowe drzewa oczywiście takich temperatur nie lubią, jeżeli chodzi o sadzenie. Pojawiają się dopiero na wiosnę dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli w tym roku za około trzy miesiące. Tak samo w tym samym momencie mniej więcej zakończy się przebudowa ulicy Jana Kazimierza. Ale najpierw zobaczmy sobie, jak wygląda ulica Ordona w tym momencie. Patrząc z góry z lotu drona możemy zaobserwować, że tutaj mamy już nowy układ. Ten odcinek został przebudowany po zakończeniu budowy tramwaju na Kasprzaka i przebudowy na ulicy Wolskiej. W tym miejscu, jak widzicie, mamy nowe pasy rowerowe, które dalej po przejechaniu całego skrzyżowania z ulicą Kasprzaka ponownie zjeżdżają właśnie na samą jezdnię. Odtąd w niektórych miejscach mamy już ładnie zarysowane, w niektórych miejscach trochę gorzej. Pasy rowerowe, które stąd się ciągną właśnie wraz z zjazdem w ulicę Jana Kazimierza, tutaj po prawą stronę, ale tam jeszcze droga rowerowa nie jest jeszcze ukończona. No i na dalszym odcinku też oczywiście widzimy, jak jest już wytyczony nowy pas rowerowy, który zacznie się za chwilę na kolejnym odcinku, gdzie ulica Ordona rozpoczyna się na części dwujezdniowej. W tym miejscu się zaczyna i w tym miejscu widzimy miejsce parkingowe i też już odtąd się zaczynają wytyczone właśnie pasy rowerowe. Pasy rowerowe stąd się ciągną na całym przebudowanym odcinku właśnie od tego miejsca. Jeżeli chodzi o miejsca parkingowe, to dosyć dużo zostało ich zlikwidowanych, głównie dlatego, że nie ma miejsc parkingowych na samym środku ulicy. Wszystkie przejazdy zostały podzielone. Mamy tylko jedną zawrotkę, jeżeli chodzi o stary układ w tym miejscu wraz z nowym przejściem dla pieszych, którego wcześniej zupełnie nie było, bo przez ulicę Ordona nie było właściwie żadnego przejścia dla pieszych na odcinku dwujezdniowym. Pomijając ostatni fragment, gdzie została inwestycja przebudowana w ramach odrębnej inwestycji przez prywatnego dewelopera. No i na całej długości, jak widzicie, nie mamy właściwie żadnych większych nowości, pomijając brak bruku. Nie no dobra, rzecz jasna, trochę tych nowości jest. Tak jak powiedziałem, nie ma miejsc parkingowych na środku, mamy miejsca parkingowe wzdłuż samej jezdni, dzięki czemu parkingi są przynajmniej w teorii bezpieczniejsze. W praktyce jest ich dużo mniej i też nie są wytyczone w miejscach przy samych skrzyżowaniach i przy samych wjazdach do posesji, bo po prostu to jest niebezpieczne. Tak samo nie ma ich bezpośrednio przy przejściach dla pieszych, bo w związku z tym, jeżeli samochody stoją przy przejściach dla pieszych, widoczność dla pieszych i dla samochodów jadących jest po prostu ograniczona i nie wiadomo, czy nie widać, czy idzie pieszy, czy nie idzie pieszy, po prostu łatwo o wypadki. Jeżeli chodzi o sam pas zieleni po środku, który aktualnie na razie jest jeszcze pasem pobojowiskiem właściwie po starym placu budowy i po starym układzie drogowym wraz ze starymi miejscami parkingowymi, no to tutaj się pojawią właśnie nowe drzewa. Ten pas zieleni będzie całkowicie odcięty dla pieszych, nie będzie tam dostępu za pomocą przejść dla pieszych zbytnio, to nie będzie też przestrzeń, gdzie będą nowe chodniki, to będzie tylko wyłącznie przestrzeń, jeżeli chodzi o zieleń, czekająca w przyszłości najprawdopodobniej na budowę tramwaju na ulicy Ordona, ale z tym jak to będzie, to dopiero się dowiemy, kiedy P K P P L K i tam P K P S A, bo to jest podzielone. W końcu będą wysprzedawać grunty, które się znajdują obok i będzie można rozpocząć pracę, jeżeli chodzi o zabudowę tego terenu obok ulicy Ordona po stronie zachodniej, bo w tamtym miejscu w tym momencie nic się nie dzieje, bo to są tereny P K P, e, podzielone na różne spółki, to nie są tylko wyłącznie tereny, z tego co pamiętam, jednej spółki, natomiast najważniejsze, no, po prostu nie ma jak tam realizować, ewentualnie wydzierżawa tamte tereny można wziąć, natomiast z tego co widziałem, niektóre działki już zaczynają być wystawione na sprzedaż, na aukcję i można już je pozyskiwać, więc dzięki temu, jeżeli się pojawi nowy plan zagospodarowania przestrzennego na tamten rejon, będzie można wbudować w przyszłości tramwaj właśnie z Warszawy Zachodniej przez ulicę Ordona i przez całe Odolany w nowym przebiegu. A jak to będzie wyglądać, tego nie wiemy, bo nie wiemy, jaki będzie plan zagospodarowania na tę przestrzeń, a tego nie wiemy, bo nie wiadomo, kto to wykupi i tak dalej. Jest to pokręcone, tutaj muszą po prostu się dogadać wszystkie spółki wraz z miastem stołecznym i wypracować nowy plan, jeżeli chodzi o całą tą dawno towarową i kolejową przestrzeń, jeżeli chodzi o Odolany w Warszawie. Tymczasem zerknijmy sobie, jak dokładnie z bliska wygląda ta inwestycja, przelatując sobie właśnie przez odcinek na Kasprzaka, na Wolskiej, tutaj przez Jana Kazimierza, o której będzie film za dwa dni. No i w tym miejscu możemy zobaczyć właśnie ulicę Ordona. Jak widzicie, na ulicy Ordona ruch jest cały czas prowadzony już od dłuższego czasu po dwóch jezdniach. No i co ważne, wszystkie prace zostały wykończone, jeżeli chodzi o samą nową jezdnię. Mamy chodniki wykończone po prawej stronie, mamy wszystkie miejsca parkingowe wyznaczone. Jak widzicie, samochody mają gdzieś w niektórych miejscach przepisy i parkują gdzie mogą. Mamy też nowe wyznaczone miejsca parkingowe, jeżeli chodzi o przestrzeń dla osób z niepełnosprawnościami. Te miejsca są W, z niskim krawężnikiem, tak aby na spokojnie osoby mogły skorzystać właśnie z tych miejsc. Jak widzicie, to nowe przejście dla pieszych też jest tylko wyłącznie z zawrotką, ale w jednym kierunku, z zawrotką, żeby można było zawrócić ponownie w kierunku Włoch, bo tam jest oczywiście droga, która się ciągnie w kierunku Włoch. No i tu jest nowe przejście dla pieszych, które jest całkiem ładnie osygnalizowane. Natomiast czego jeszcze brakuje temu przejściu dla pieszych, to jest ładnego oświetlenia L E D owego. Bezpośrednio nad nim nie znajdują się latarnie, w sensie znajdują się na, na terenie ulicy, ale takiego dodatkowego oświetlenia nad przejściem dla pieszych w tym miejscu jeszcze nie ma. Na dalszym odcinku możemy zobaczyć już samochody zaparkowane ładnie, poprawnie po prawej stronie, właśnie wzdłuż terenów kolejowych, które cały czas jeszcze nie zostały na nowo zagospodarowane. Tu mamy zawrotkę, która jest de facto dwukierunkowa.
W jedną i drugą stronę i też jako wyjazd w kierunku Prymasa Tysiąclecia. No i tutaj się zaczyna w drugą stronę pas rowerowy. A tutaj możemy zobaczyć ciekawostkę w postaci bruku, który w tym miejscu cały czas się znajduje. Bruk historyczny został ułożony w tej samej lokalizacji, gdzie był wcześniej, z tym, że na nim pojawiła się nowa nawierzchnia asfaltowa. Bruk też został wyeksponowany w miejscach, gdzie są miejsca parkingowe, czyli po prawej stronie, jak widzicie, przy parkowaniu równoległym. Natomiast tutaj on jeszcze musi być ułożony w starym układzie. Cały stary bruk jest schowany pod nową nawierzchnią, natomiast samochody ciężarowe, które głównie niszczą właśnie w tym miejscu nawierzchnię brukową, jeżdżą teraz po asfalcie, dzięki czemu sam asfalt jest cichszy i mieszkańcy w okolicy mają też cichsze przejazdy, jeżeli chodzi o wszystkie pojazdy towarowe, a kiedy faktycznie stąd przeniesie się przemysł i już go nie będzie, ponownie wróci w tym miejscu bruk i będzie wyeksponowany, bo jest on po prostu elementem zabytkowym, jeżeli chodzi o ulicę Ordona. W tym miejscu z kolei widzimy ponownie tą zawrotkę. Jak widzicie, zawrotka jest z brukiem i też niektóre podjazdy zostały zrealizowane po części na bruku, po części w różny inny sposób. Widzimy też drzewa, które się ciągną, natomiast żadnych nowych drzew na tej inwestycji, z tego co kojarzę, jeszcze właściwie nie mam. Tu też kończy się ta inwestycja i dlatego też w tym miejscu nie został wybudowany nowy dojazd do tego osiedla, a jest on aktualnie po błocie. Też faktycznie trzeba przyznać, że ulica Ordona jest dosyć mocno rozkopana. No ile ten fragment został ukończony i czekamy na nowe elementy zielone, tak tutaj, jeżeli chodzi o te osiedla, no to one się tak po części łączą z ulicą Ordona. Inaczej, przez duże kałuże, trochę błota można przejechać w tym miejscu. Zresztą za chwilę zobaczycie na jednym ujęciu, jak samochody tędy przejeżdżają i trochę właściwie taplają się w tej, w tej wodzie. No to jest inwestycja na styku e, drogi miejskiej, a inwestycji przez dewelopera, więc tutaj trzeba było po prostu porozumieć się, może coś radni mogliby coś w tym temacie zrealizować, natomiast to nie było realizowane ten fragment ulicy Ordona w ramach aktualnej przebudowy przez Z D M, więc tutaj nie możemy nic w tym temacie powiedzieć. Natomiast nie będę ukrywać, że wygląda to dosyć kiepsko i przydałoby się coś z tym zrobić. Tak samo jeżeli chodzi o przejście dla pieszych na ulicy Ordona, których z tego co widziałem jest dosyć dużo, więc tam rozpędzić się nie da. A też to może nie być zbyt bezpieczne, jeżeli chodzi o to, że przejścia dla pieszych są de facto co pięćdziesiąt metrów, jak nawet w niektórych miejscach nie częściej. Ale oczywiście to jest sytuacja tymczasowa. Większość tych przejść dla pieszych jest tymczasowa, zrealizowana w związku z budową Jana Kazimierza i ulicy Ordona, a niedługo to wszystko się zakończy. Tymczasem tak mniej więcej wygląda cała ulica Ordona, jeżeli chodzi o tą inwestycję. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie w i ten dziwny dzwoneczek. Kolejny film z tej inwestycji pojawi się na wiosnę, kiedy już będą faktycznie nowe drzewa, bądź nie będą sadzone, więc za około dwa trzy miesiące. Jeżeli taki film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jak zawsze zachęcam Was również do zostania patronami Awizonosza. No i co ja mam powiedzieć? W najbliższych dniach zobaczymy się ponownie na Jana Kazimierza, również na ulicy Chmielnej w nocy i również na przelocie nad jedną i drugą inwestycją, jeżeli chodzi o Odolany, czyli nad ulicą Ordona i Jana Kazimierza, również w Szczecinie, w Katowicach i w Łodzi, ale to pewnie już wiecie. Cześć!